W poprzednim odcinku.
Liv obronił to uderzenie, ale to jeszcze nie koniec tej akcji. To jest rzut rożny ogólnie. Wilfried Zaha. Robben. Zełba, to jest jeden do zera. Ja tego się nie spodziewałem po Holendrze. Ale mamy bramkę dającą prowadzenie. Wilfried Zaha ze szlapem, szlap. Wilfried Zaha. Może się wreszcie zdecydujemy na ten strzał. To jest jeden do zera, to jest Arjen Robben. trzydziesta dziewiąta minuta, prowadzimy z Tottenhamem. Wreszcie raz nam się udało zrobić dobrą akcję ofensywną. E, zablokował wrzutkę, więc zastosujmy nasz schemat. I chyba się uda, bo to jest jeden do zera Michael Keane. No jak widzicie, to co teraz robię z tymi rzutami rożnymi, to naprawdę... Dzisiaj przyszedł czas na najważniejszy mecz w całym sezonie. Drugi raz, tym razem na Selhurst Park zagramy z Manchesterem City, z którym niestety przegraliśmy za pierwszym razem zero do dwóch, ale mieliśmy takie okazje, że powinniśmy je po prostu wykorzystać. Dzisiaj po prostu, dzisiaj w skrócie wystawiamy najlepszy możliwy skład, jaki mamy w posiadaniu, będący w optymalnej formie oraz naprawdę dobrze grający w skrócie. A, a prezentuje się następująco: w bramce Guaita, w obronie od prawej Wan-Bissaka, Keane, Sakho oraz Van Aanholt. Defensywnymi pomocnikami zostali Kouyaté z Milivojeviciem, skrzydłowi Robben oraz Zaha. Ofensywnym pomocnikiem został Andros Townsend, a przy nim na napadzie gra Michail Antonio. To jest nasza taktyka na Manchester City, który zdecydowanie prowadzi w lidze, aczkolwiek gdyby teraz się potknął, plus następny mecz gramy z Tottenhamem, no to wtedy sytuacja byłaby już troszeczkę inna. Po prostu inna. I wyglądałoby to już zupełnie inaczej i prawdopodobnie lepiej dla nas. Potem gramy z Arsenalem, jak widzicie. Ale co jest najważniejsze, walczymy o miejsce numer dwa z Tottenhamem. Po prostu musimy zamiatać teraz wszystkich dookoła. Również z Evertonem oraz Chelsea, Arsenal też tam się włącza. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie lecimy do spotkania City. Witam wszystkich na Selhurst Park. Jak widzicie, kolejne starcie Premier League to jest kolejka numer trzydzieści cztery. Zbliżamy się do końca sezonu, a my oczywiście mamy nadzieję na jakieś pozytywne zdarzenia typu zwycięstwa. Czeka nas jeszcze starcia z takim zespołem jak właśnie Manchester City, Bournemouth, Arsenal. Widzimy oczywiście kapitana zespołu Kevina De Bruyne, a my zacznijmy zabawę. Już to jest prawdopodobnie najważniejszy mecz sezonu. Z Manchester City po prostu nie można przegrać. De Bruyne, De Bruyne. Uwaga, Sterling odbija się piłka od słupka i to jeszcze się odbija przy wybiciu od Anglika. Nasz, nasze szczęście to jest tylko... A bramkowy już pierwsza groźna okazja ze strony The Citizens. No nie do końca, bo oczywiście piłka wypitana, przejęta na dwudziestym piątym metrze przez Fernandinho. Teraz Kun Aguero. Kun Aguero niestety to jest jeden do zera. Mieliśmy tak długo się bronić przed porażką. No jak widzieliście, kompletnie niepilnowany Argentyńczyk jest strasznie groźny. Sterling. Sterling uderza, nie ma! Dobrze Guaita obronił. Jeszcze Wan-Bissaka, rzut rożny. Tak, na pewno możemy teraz głosować na kontrach. Tylko. I tylko w słupek trafiał Otamendi. No nie zauważyłem, że to w ogóle właśnie tam idzie.
Sané, Aguero, znów Sané, ale obronione przez Guaitę, nie ma dwa do zera, to jest rzut rożny. De Bruyne rozgrywa dobrze z Fernandinho i to jest zbyt dużo, tu na to pozwalamy, to nie będzie dwa do zera, co tu się wydarzyło, jednak jest. Widać, że nie grałem w FIFA na poważnie od jakiegoś tygodnia. Ale ja po prostu tym nie rozumiem, jak może, jak może tak pozwolić sobie na dobitkę Dawida Silwy? Coś czuję, że dostaniemy tu pogrom. I co najwyżej z Arsenalem możemy na cokolwiek liczyć w tym odcinku. Walker, Otamendi, Laporte. Ederson wybija piłkę, ale patrzcie, no to nie ma szans, żebyśmy ją zgarnęli z powrotem. Walker. No tylko powalczyć. Próbował. Aguero, Sane, ale na szczęście to uderzył z prawej nogi, więc nie stanowiło to dla nas zagrożenia, ale zobaczcie teraz Arjen Robben. Robben do Milivojevicia, Milivojević idzie prawą stroną. Pilnuje tej piłki Milivojević. Luka kapitan. Holuje ją. Arjen Robben. Robben. Wilf Zaha! Co to był za gol? To jest niemożliwe! Wilf Zaha z bramką rogu i to przebija trafienie Grunwalda. Co tu się dzieje? To jest gol kontaktowy i to chyba najlepszy, jaki mógł się trafić. Nie, ja po prostu nie wierzę w to, co widzę. Milivojević krótko do Robena, ten po prostu za piłkę. Wilf Zaha, ja to robię, a ładuje z przewrotki. To jest jeden do dwóch. To jeżeli mamy to taki gole kontaktowy, to jestem jak najbardziej za. Przewrotka praktycznie dwudziestu metrów, to jest bramka życia Iworyjczyka. Nie, nie, po prostu nie. Po prostu nie. Ja wiem, że przegrywałem na razie to spotkanie, ale, ale z taką bramką to ja już jestem spełniony. Wilf Zaha daje gola kontaktowego takiej urody, no przecież to jest chore. A nawet precyzyjnego wykończenia nie włączałem. To jest chore, ależ gol, ależ gol na koniec pierwszej połowy. Na żółto. A mogło coś z tego być. No, ale widać, że tu Manchester City się trochę cofnął. Ale już tutaj wywołujemy sytuację zawałową, jednakże Manchester City to nie jest, to nie jest zespół ze wsi. Jakoś potrafi sobie poradzić w tej sytuacji, chociaż teraz Antonio. Bez faulu, Arjen Robben, ładna la krokieta. Zrobię sobie tym trochę miejsca Wilf Zaha. I teraz czy pytanie będzie do Antonio, piłka? Nie, ale jeszcze jest tutaj Luka. Wziąłem piłkę na spokojnie. Aguero i teraz Robben. Robben! Ależ to uderzył! To jest mecz przepięknych bramek i co to jest za comeback? Arjen Robben dwa do dwóch. Tego to ja się nie spodziewałem. Arjen Robben! Po prostu odpalasz precyzyjne wykończenie na zielono i od razu w piękny sposób wchodzi. No przecież to jest machina.
zero do dwóch na dwa do dwóch. Co jak się skończy się jak mecz Legii z Realem? Jakiś remis, naprawdę coś niesamowitego. Arjen Robben z zewnętrznej stopy, co za uderzenie. Ależ gol. Ja nie mam pytań. Ja po prostu nie mam pytań. Co się tu dzieje? Co się dzieje na tym stadionie? Co się dzieje na Selhurst Park? Arjen Robben z bramką. No najładniejszą w Palace moim zdaniem. A wcześniej byłem Zaha. No przecież to jest niemożliwe. Lecimy dalej. Ja już, ja już po drugim golu uznałem, że się po prostu poddaję. Będę grał po prostu, no może żebyście po prostu na dobicie tego odcinka, żeby po prostu był. A tu proszę, jest o co grać. David Silva, ale uwaga, bo Kun Aguero też jest groźny. No nie wiem, kto tam zagrał, ale chyba Silva, Isco, to będzie trzy do dwóch. No i piękny comeback poszedł. W Bieszczady. Morris na boisku. No na nasze nieszczęście dzieje się źle. Znów przegrywamy. Ostatnia kontra. Morris. Strata niestety, koniec meczu. Koniec meczu, niestety przegrywamy dwa do trzech, ale pokazaliśmy walkę. O jakie się fizjologom nie śniło. Szkoda, ale sprawa wicemistrzostwa Anglii wciąż jest otwarta. Mam nadzieję, że Tottenham również przegra z Manchesterem City. Bo inaczej to sobie tego nie wyobrażam. A naprawdę działo się sporo, brakowało tylko szczęśliwego zakończenia. Ale patrzcie, jak w ogóle City nas zmiażdżyło w statystykach. Nie no, po prostu to jest piękne. A Wilfried Zaha mimo przegranego spotkania chyba dostanie informa za to. Do spóły z Robbenem. No właśnie. Zaha i Robben. Tak. Po informie. Powiem wam, że mimo tej porażki przypieczętowaliśmy oczywiście Mistrzostwo Anglii Manchester City, ale jestem naprawdę zadowolony, powiem wam całkowicie szczerze, poważnie. To spotkanie było jednym z lepszych, jak przyszło wam oglądać. Tylko mam nadzieję, że teraz wygramy sobie z Arsenalem, a tu starcie z... Potem gramy z Southend United w półfinale F A Cup, tam wystawię troszeczkę rezerwowy skład. Nie znaczy to, że wystawię komplet rezerwy, ale po prostu dam niektórym zawodnikom odpocząć. Skład z jedną zmianą. Max Meyer zastępuje Andros Townsenda. Tylko tyle chciałem sprowadzić, gdyż reszta wpisa- spisała się względnie dobrze, bym powiedział. Dobra, jeszcze Szlap za Van Aanholta. No i na ławkę chcę Trebela, żeby mieć kim grać po tej ofensywnej pomocy. No i tyle. Lecimy. Aha, jeszcze w międzyczasie między Szpilem oraz y, Treningiem był jeszcze raport skauta, więc sobie zobaczę, na co stać nowych juniorów. Oczywiście biorę tych trzech zawodników, czyli Hintermajera, Wimmera oraz Stadlera. Reszta, no jak widzicie, ten to się nie nadaje. Ten również, a ten tak samo. Dobra, tego jeszcze zostawię. Po ostatnim meczu, jaki zagraliśmy z Manchesterem City oraz jeżeli chodzi o Arsenal, ostatni raz u siebie zremisowaliśmy zero do zera. Naprawdę jestem pozytywnie nastawiony co do tego meczu. Stać nas, mamy potencjał strzelecki. To już nie jest tylko rozpaczliwe bronienie się i, bro i walka o wynik jeden do zera, jak to miało miejsce w całkiem w ostatnich meczach, to wam tak powiem. Jesteśmy co prawda na czwartym miejscu w tabeli, ale Everton przegrał. Tottenham niestety ze zwycięstwem, jak widzę. Ale to i tak nie zmienia faktu, że my walczymy. Bo wciąż, jeżeli wygramy to spotkanie, mamy tyle samo punktów, co właśnie zespół z północnej części Londynu, jakim, jakim jest Tottenham. Ja wiem, że Arsenal również jest w tej części, tej metropolii, ale no, oni są niżej, on, oni nie liczą się aż tak. Może walczą o europejskie puchary, ale tylko tyle. My walczymy o Ligę Mistrzów. A niestety Wilfried Zaha znalazł się na spalonym. Torreira z Aubameyangiem, Aubameyang, Mkhitaryan, zobaczmy, jeszcze raz uderzył, ale tym razem Guaita na posterunku, rzut rożny. Niż to było Özil. Zivkovic to jest jeden do zera, chyba że Aubameyang jakimś cudem trafił super. Po piętnastu minutach wciąż jest tylko zero do zera, tak może powiedzieć każdy kibic Arsenalu. Meyer, Meyer, on znalazł miejsce. Meyer do Wilfrieda Zahy. Wilfried Zaha. Meyer, jest jeden do zera, wychodzimy na prowadzenie. dwudziesta czwarta minuta to jest... To jest jeden do zera, to jest drugie miejsce w tabeli, przynajmniej na razie. Wciąż liczymy się w walce o wicemistrzostwo Anglii, to jest piękna historia. Wilfried Zaha do Maxa Meyera. Właściwie po nieudanym strzale kompletnego wylewu dostał Bernd Leno, który właściwie miał tę piłkę pod kontrolą, ale Max Meyer nie dał szans. Mimo tego, że jego uderzenia wcale nie należą do najmocniejszych, no właśnie widzicie, co się stało z Berndem Leno. Wepchał sobie piłkę do bramki, to jest jeden do zera. Ważne, że prowadzimy, ważne są na razie trzy punkty w posiadaniu klubu z południowego Londynu. Południowy Londyn lepszy niż północny. Uwaga, Wilfried Zaha. Robben. Do Wilfrieda Zahy! Uderzył mocno, ale obroniona piłka przez Bernda Leno. To jest rzut rożny. A może być również i to. Wrzutka piłka w pole, ale jeszcze jeden, jeszcze, jeszcze jedna centra będzie. Tym razem to Max Meyer podszedł wykonać ten schemat. Milivojević uderzył, ale niestety piłka tylko obroniona przez Bernda Leno. Kolejny korner w ogóle. Tym razem nie wyszło. Ale tam były próby. Przynajmniej powalczenia o tą piłkę. Aubameyang. Albo i nie, jeszcze się cofnął. Cheikhou Kouyaté.
Uwaga, Milivojević, Antonio, to jest Arjen Robben, Robben ponad bramką, niestety tam był Max Meyer. Zivkovic schodzi z boiska. Oni lepiej chyba funkcjonują jako duet. No każdy osobno, Wan-Bissaka, coś ty zrobił, Danny Welbeck jak uderzył. To zawiódł niejednego fana The Gunners. No, teraz na stałe. With Zaha. With Zaha, With Zaha, With Zaha, jeszcze tutaj ciągnie. Uwaga, Antonio! Poprzeczka! Dubi Andros Townsend, to jest dwa do zera. Myślałem, że już to nie wpadnie. Już się wystraszyłem, ale jest dwa zero i to jest autor gola sezonu przeciwko Manchesteru City. Manchesterowi City. Tym razem podwyższa nam prowadzenie. Piękna akcja Wilfrieda Zahy. Antonio niestety poprzeczkę, ale Townsend nie dał już nic do powiedzenia Berndowi Leno. I tak wychodzimy na prowadzenie dwa zero. Rezerwowy z bramką, wejście smoka można powiedzieć. Lacazette. Żeby tylko nie dać nadziei kanonierom, ależ było blisko. Milivojević. Townsend. Antonio do Trebela. Adrien Trebel. Ileż zrobił sobie miejsca! To jest słupek po takiej akcji! Po wyjściu z opieki jakichś dwóch obrońców czy trzech. Trafiam z trzydziestu metrów. Tylko w pręta. Niestety, ale jeszcze będzie na pewno próbował. Teraz to jest Antonio. Chociaż teraz zobaczmy, jest Cheikhou Kouyaté. Uwaga, Trebel! Znowu słupek! Znowu blisko pięknej bramki. Co się dzieje z nim w tym spotkaniu? On po prostu szuka gola sezonu. To już jest dziewięćdziesiąta minuta. A tu się dzieją naprawdę chore rzeczy. Adrien Trebel, co ty robisz? Co ty robisz, ty szaleńcu? Wolves Zaha. Sędzia nam nie da dokończyć, ale to jest zwycięstwo dwa do zera. Mogło być spokojnie cztery, gdyby Adrien Trebel jeszcze dwa razy trafił. Ale naprawdę jest. Jest to, o czym myśleliśmy. Jest zwycięstwo. Jeszcze tylko trzy mecze do końca. Te dwa mecze były po prostu chore. Te dwa mecze były po prostu chore. Następny, następny będzie Southend United, ale to w następnym odcinku już zagramy półfinał Pucharu Anglii na Wembley. Mam nadzieję, że będzie mi dane zagrać jeden raz i to zwycięski. Oczywiście trening zostaje ten sam. I Morris rozwinął się do sześćdziesięciu sześciu, ale naprawdę dzisiejsze spotkania, naprawdę skrótowo ujmując, były chore. Innymi słowami tego określić się nie da.
Wybierz rozgrywki, Premier League, zobaczmy. Jesteśmy na trzecim miejscu, bo mamy gorszy bilans bramkowy niż Tottenham, to jak dokładnie cztery bramki zdobyte mniej. I... Ale za to jedna stracona mniej. Więc nie ma źle, wam powiem. osiemnaście do dziewiętnastu zwycięstwa. Naprawdę będzie ciekawie w tym sezonie. A walka będzie odbywała się do ostatniej kolejki. Oczywiście bezpośrednio wygraliśmy z Tottenhamem, więc w razie czego to też zadecyduje. Ale tak poza tym naprawdę bardzo dobre spotkania. Dużo akcji, dużo ciekawych zdarzeń. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A my widzimy się w kolejnych odcinkach po prostu. No i w batalii o wicemistrzostwo Anglii. Cześć!